Dzisiaj niebieska z Florką wychodzą. Aha, tu jest jeszcze jedna rączka. Wychodzą na troszeczkę większe pastwisko. Mają tutaj zagrodzone tak w jednej może piątej, dziesiątej, <laughs> nie wiem. Chodź, Florka, byś, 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 byś. Byś, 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 byś. Może się boją tego. Ojej. Zrobiliśmy to dzisiaj wcześniej, ale nie wypuszczaliśmy ich przed dojeniem, bo mógłby być problem ze złapaniem do dojenia. Chodź, byś, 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 byś. Chodź, byś, byś, byś. Już kozy powoli zmierzają do domu, chociaż jeszcze mają 3 godziny być na pastwisku. Teraz są najdłuższe dni, zabieramy je o 21. Nawet po 21. O, od razu zaczęły jeść. I tak będą miały tutaj od końca wybiegu, tak, o, taki kawałek, całkiem niezły. I chwilowo nie będzie trzeba ich karmić sianem, czy kosić trawy, czy zbierać trawy. Więc no, krowy zjedzą dużo więcej niż kozy. W sensie, że dużo takiego gorszego niż kozy, bo kozy to jak mają wybór, to idą i po łebkach sobie o, same smakołyczki zbierają. A krowy to zjedzą o tutaj wszystko. I te zdeptane mleczyki małe, tą małą trawę, tam koniczyny jest sporo. Wysypało się z bel chyba, bo tam właśnie niektórzy podpowiadają nam, żebyśmy zastosowali bale grazing, czyli karmienie belami na pastwisku, na łące w zimie. My tak robimy już od wielu lat. Ja tak już robiłam dawno, dawno, już z 10 lat temu, że rozdawałam bele, rozwijałam od jesieni do praktycznie wiosny. Rozwijałam bele. Siana, słomy, gdzie popadnie, gdzie jest najgorsza trawa, gdzie taka gorsza ziemia. No bo to zawsze jak one sobie zdepczą tam w czasie wyjadania tego siana, zdepczą, nakupczą, nasikają, wymieszają. Zawsze jest to jakiś dodatkowy nawóz. Idź, Flora. Idź dalej, nie bój się. No. Idź dalej.
Idź ty chudzino, kurczę. No, poszła. No. No idź. Co ślepak cię gryzie. Oj ty. Ona się zawsze umie nastawić i obrócić, jak ją ślepak gryzie. No idź. Idź dalej, idź. No idź. Ty głuptas jesteś. Idź. No. No już jesteś poza. Jakby tu był prąd i miałby cię kopnąć, to już by cię kopnął. Ona chyba jeszcze myśli, że tu jest nadal pastuch. No, niech sobie jedzą. Ostatnio jak nam zapomniałam włączyć prąd na noc, to nad ranem porwały tutaj dwa przęsła i biegały sobie i były tak obżarte tą trawą, że nie chciały przyjść do dojenia. Był problem. Mam nadzieję, że jutro nie będzie takiego problemu <laughs> rano. Jak coś, no to będzie łapanko. Zobaczymy, jak to. Ała! Nie jest wskazane chodzić po pastwisku krów tyłem. <laughs> Centralnie w środek. Dobra, idę sobie. Dziewczyny wydojone. Zaczęła się robić ładna pogoda, bo od rana było szaro-buro, padał deszcz bez przerwy, jakieś tam mrzawki. A teraz fajnie się wypogodziło. A mam nadzieję, że kozy nie będą się bały przyjść tam do bramki, w swoje miejsce, bo mogą się bać niebieskiej. Zobaczymy później. Słuchajcie, dzisiaj poszukiwania na 3 osoby i 3 psy. I znaleźliśmy, ja znalazłam, pochwalę się, kozią mamę, młodą pierwiastkę z bliźniętami. Taka fajna niespodzianka. Mam nadzieję, że ona da mi się podejść, zapiąć obrożę. Karol już jedzie po nas, bo tego to ja nie zaprowadzę do domu. Znaczy myślę, że ona nie będzie szła za mną. O matko, jestem z ciebie dumna. Dziewczyny poszły otworzyć bramkę i zaraz pojedziemy. W ogóle przeszłyśmy tutaj wszystko, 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 aż do końca pastucha. Przez te sity i w ogóle. No one sobie jakoś upodobały tutaj to miejsce do rodzenia maluszków. Mam ją. Dała się fajnie podejść. Maluszki w szoku. No to teraz czekamy na transport. Jakie śmieszne gremlinki. W ogóle to identyko jak mamuśka. Identyko jak mamuśka. O matko, gdzie on jest? Bo ona taka troszkę dzika pierwiastka. Już zaraz będziesz na miejscu z maluchami swoimi. Spokojnie.
Akcja poszukiwawcza zakończona sukcesem. Stój, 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 stój. Czego ty się wyrywasz, dziewczyno? Pako coś tam węszy. Nie, on do nas chce podejść. O, Karol już jedzie. Już jedzie nasz transport. Pako, won! Nic ci nie grozi ani twoim dzieciom, spokojnie. Pako to tylko taki głuptas. No i od jutra już nie wypuszczam kóz, które mają rodzić, te, które będzie widać, że już mają rodzić. Stój, kochana, stój. Ja wiem, że to dla ciebie ogromny stres. Wiem. Jak tam akcja? Akcja... Fu, komary mnie zaraz zjedzą. Byłam lepsza niż psy. Mam lepszy nos niż trzy psy. Bo ja pierwsza znalazłam. Stój, stój, stój. Zaraz pojedziesz do domku ze swoimi dziećmi, do stodoły. Nawet wpuszczę was do stodoły, do nowej kwatery. Bo tam już w koziarni jest za dużo i tamte... Pako, won! I tamte kozy, które już mają maluchy, to taką młodą to by biły. Więc... I w ogóle dzisiaj jeszcze jedna na naszych oczach urodziła. Lola, nie wolno tu. Jeszcze jedna urodziła na naszych oczach. Tutaj jak jechaliśmy przykryć tam pryzmę z sianem. I od razu zabrałam ją do domu. Paku, won mi stąd, bo zaraz dostaniesz z roga. Dobra. Ojeju, dziewczyny tam czekają, komary je gryzą. <laughs> Wszyscy się tak poświęcają dla tych kóz. To jest aż wzruszające po prostu. Misi, pysi, kto wy jesteście? Chłopak? I kto ty jesteś? I dziewczyna. Stój, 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 kochanie. Stójcie, czekajcie, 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 czekajcie. Jedziemy z kozami. A psy mają przebieżkę. Lola gdzieś na końcu. Pako jest bardzo szybki. Dziewczyny są już w domku. W ogóle jeszcze nie zdążyłam pomalować tych zagród, a już tu won mi stąd. A już tu zamieszkały kozy od razu. O, proszę dziewczyny, pijcie. Pijcie. To jest właśnie ta druga, która urodziła dzisiaj po południu. No tak, takie późne wykoty mamy, że to jest po prostu porażka. Tak późno wykocone. Koniec czerwca. No trudno. Jakoś to będzie. Jakoś sobie poradzimy, no. Wolałabym, żeby pół roku temu się wykociły. Ale wymiona fajne mają.
Dobra, przyzwyczają się, oby do jutra. Zaraz jeszcze im tu sianka wrzucę. Ważne, że w domku, ważne, że coś jakby mnie tknęło, jakieś przeczucie, że myślę sobie, przejdziemy się, weźmiemy te psy, może coś znajdziemy. No i jak się okazało, fajnie. I od jutra wszystkie te, które mają, no już ewidentnie są na wykocie, to będą zostawały w domu. Florcia została dzisiaj zainseminowana. No, za 9 miesięcy. Mam nadzieję, doczekamy się cielaczka. Będzie jeszcze zbadana za miesiąc, czy jest cielna. No ale miała robione USG. Wszystko wskazuje na to, że ma rójkę, ma wszystko tak jak trzeba. Przebiega i została zainseminowana nasieniem seksowanym. Oznacza to, że można sobie wybrać płeć przyszłego cielaczka. No i zależy nam na jałóweczce, więc takie nasienie jest kilka razy droższe, ale myślę, że jak się chce rozwijać na przykład hodowlę Jerseya, no to warto, żeby urodziła się jałóweczka. A jeżeli chodzi o niebieską, to jeszcze nie jest zacielona. No i rozważam sprzedaż niebieskiej. Nie jest to krowa mleczna, nie zadowala mnie mlecznością, tak jak się spodziewałam, że będzie. Zależy mi na jak najlepszej jakości mleczka i no ale żeby ta ilość też jakaś tam była, a nie 5 litrów. <laughs> No i myślę, że sprzedamy niebieską. Może jest ktoś chętny, zapraszam. A po prostu zamierzam iść w Jerseya. Jest to naprawdę fantastyczna rasa, jeżeli chodzi i o mleczność, i o charakter. Ona jest naprawdę, no nie wiem, czy wszystkie są takie, no ale to jest taka trochę krowa o charakterze psa. Jest taka przyjazna, jest mega, mega towarzyska, co czasem jest uciążliwe. <laughs> Bo ona potrafi iść jak naprawdę przy nodze dosłownie. I gdyby ona była nawet nie wiem gdzie, jak daleko, no to jak usłyszy Florka chodź, no to galopem jak koń potrafi przybiec. Więc no to jest dla niej na duży plus. Przy okazji chcę pokazać, jak na koniec czerwca Wygląda warzywniak. Dzisiaj w ogóle mieliśmy mega ulewę, mega burzę i trochę mi to tutaj poodkrywało agrowłókniny tej. Tutaj mamy naszą dynię olbrzymią, z której jestem bardzo dumna, <laughs> tą wyhodowaną z pesteczek. Nie jest ona jakichś wielkich rozmiarów, ale ona po prostu jeszcze musi się tutaj ogarnąć, bo była wysadzona 2 tygodnie temu i widzę, że teraz po prostu zaczyna już rosnąć na dobre. Te 2 tygodnie to ma taki czas, żeby właśnie się przyzwyczaić do nowego miejsca, do nowych warunków. Tutaj mamy mały nieużytek. Tutaj mamy dynię Hokkaido, która <laughs> też zaczyna dopiero rosnąć. Zaczyna mieć w końcu normalne liście. Ja chcę ją nakierowywać w tą stronę, bo tu ma więcej miejsca do rośnięcia. Ona jakoś zachorowała po przesadzeniu, strasznie zaczęła żółknąć. Tutaj jakieś cuda wianki się z nią działy. No ale mam nadzieję, że coś z tego wyrośnie. W tamtym roku mieliśmy aż za dużo tej dyni. W tym roku z 3 krzaczków może. Oby tam na kilka obiadów było kilka owocków. W skrzyniach wszystko rośnie pięknie. Marchewka z porami, buraczki, cebula, znowu marchewka i rzodkiewka, którą Laura sama siała na Dzień Dziecka, jeśli dobrze pamiętam. No już dzisiaj zjadłam pierwszą. Ziemniaki. Jaki chwast, aż wstyd. Gdzie on tu jest? O! I obok jeszcze jeden. O! Moje kochane ziemniaczki tu są raz, dwa, trzy, cztery, chyba 5 odmian, których nazw w tej chwili nie przypomnę sobie. Rote Emma? Coś takiego. Tamte pierwsze. Jakoś tak. Jakieś takie, jakaś tam Emma. <laughs> Jeśli dobrze pamiętam. Mieczyki fajnie wyrosły, koperek, truskawki, których w tym roku nie było. Tutaj mam ogórasy.
Tutaj mam fasolę szparagową tyczną. Pierwszy raz mam coś takiego. Jeszcze nie mam tyczek zrobionych. No ale bardzo mnie to ciekawi, jak to będzie rosła fasolka szparagowa pnąca. Zobaczymy. A tu jakaś fasola, nie wiem, jakaś tam biała chyba, taka zwykła. Tutaj znowu ogórasy. Bardzo fajnie rosną. One były niedawno posiane, już są jakie duże. I właśnie dlatego tutaj są, bo będą mogły sobie rozchodzić się we wszystkie strony. Mają tutaj mnóstwo miejsca. Truskawki, te, które dostaliśmy, te całoroczne, ale w szklarni było im, w tunelu było im za gorąco, o wiele za gorąco, więc je stamtąd zabrałam, bo już mi ten trochę padły. Rabarbar rośnie, cynamon pomógł jak na razie. Mrówki się skończyły, nowe listki zaczęły wyrastać. Mam nadzieję, oby tak dalej. Cukinie rosną pięknie. Już mamy fajne owocki. Już jest ekstra. Te dwie pierwsze to są te prezentowe, które dostałam od pani znajomej. One są na pewno z 2 tygodnie starsze od tych naszych, a im tam dalej, <laughs> tym one są mniejsze. Dalie rosną fajnie, kany jakoś tak nie za fajnie, ale rosną. Pierwszy raz mam ogórki szklarniowe. Jestem strasznie zadowolona i strasznie ciekawa, bo w ogóle te stworzenia są piękne. <laughs> Jest po prostu coś pięknego. Gotowy ogóras już. Tak szybko urosły. <gasps> O wow! Kurczę! Ja tutaj to nie zaglądałam już jakiś czas. Ale czad! Ciekawe, kiedy będą dobre do jedzenia już. Wow! Sporo ich tu jest. <laughs> No fajnie. No i pomidorki. Pomidorki to po prostu oszalały, zwariowały, są już pod sufitem. Już chyba muszę im urywać czubki, bo zaraz będą się zaginały. <laughs> Pomidorów chyba będziemy mieć dużo w tym roku. Bardzo dużo. Całe piękne grona. I nie wiem, może się zmieszczę, przejdę tędy. Arbuzy też zaczęły rosnąć w końcu, w nowym miejscu. One też przeżyły stres i no i tak przystopowały z tym wzrostem. Ja się zaczęłam już martwić, ale chyba jest dobrze. Myślę, że jest ok.
Ten największy, najfajniejszy. Jeszcze sałaty rosną. No, pomidory giganty są <laughs> dużo większe ode mnie. Papryczki. Papryki, papryki. Piękne też już, wielkie. Jestem strasznie dumna. Tam są jakieś podłużne. A mój oleander jeden właśnie przekwitł. Moje bardzo, bardzo trujące oleandry. Też jestem z nich strasznie dumna, że wyhodowałam z patyczków. I to chyba jest na tyle, jak na razie. Jestem zadowolona z tych ogródków swoich. Kosztowało nas to bardzo dużo pracy, ale no myślę, że efekt jest. Tak jak na to, co było na początku. Aha, już wiem, co miałam jeszcze pokazać. Zaraz wam pokażę. Dzisiaj wyrwałam mój pierwszy czosnek słoniowy. Posadzony w tamtym roku jesienią i zobaczcie, co mi wyrosło. Gigant. Ogromny. No bo ostatnio właśnie napisała do mnie pani, od której dostałam te czosnki. O, ten jest mniejszy troszeczkę. No ale główka też jest konkretna. Napisała do mnie pani, od której je dostałam. I ja mówię, że jeszcze ich nie wykopywałam. Nie wyrywałam. Więc już przyszła pora. No, także fajna rzecz. Zobaczymy jeszcze, jak to w smaku. Podobno jest delikatniejszy od normalnego czosnku. Zobaczymy. Ja tu chyba wyrwę. Aha, ja ich tak nie wyrwę. Trzeba będzie je chyba wykopywać. Nie no, główki są takie fajne. Aha, ten muszę wykopać. Mhm. O. A tutaj coś posiejemy jeszcze. O, tego coś zażarło. Nie. Jest chyba. Chyba gdzieś tam jest. O, z tym coś poszło nie tak chyba. Zobaczymy. A ten? A ten jeden, no specjalnie po szpadel to ja nie pójdę do jednego czosnku, no to wybaczcie. Ach ty. Dobra, chyba mam go.
Mam. No co? Jest na całą garść. Ekstra. No fajnie. Jeszcze musimy sprawdzić, jak to w smaku. Kompost się robi. To musi być mega ekstra super kompost na przyszły rok. A może już i na jesień, tylko muszę go jeszcze przerzucić. Cały. 7 główek dużych i jedna mała. No, jak na pierwszy raz, to myślę, że jest całkiem fajnie. Całkiem fajnie. Korzonki mu pachną czosnkiem. No ale jestem ciekawa, jak w smaku. Zobaczymy. Zobaczymy. I co tu jeszcze? Jeszcze pomidorki koktajlowe. Moje maleństwa, trochę zarośnięte. Muszę im zrobić paliki. Ale jestem trochę, jest wszystko nieopielone i w ogóle, no ale jestem w plecy, bo tam były to sianokosy, to takie tam różne sprawy. I trochę się różne rzeczy zaniedbuje, trochę na bieżąco się nie robi. Ale nadrobimy.